Skipper T V dziś z e, rybarskiej kuci Niko na Plesiaciu e, z, z Zatoki Kobaś. E, w tym miejscu nie byłem naprawdę wiele, wiele lat e, i no, powiem szczerze, zatęskniłem za nim. Jest tak, jak było. Nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że Niko, właściciel knajpy, ma żonę Polkę Magdę, która serdecznie zaprasza wszystkich Polaków tutaj do swojej restauracji. Miejsce jest magiczne. Miejsce jest magiczne. Zobaczcie, stoimy sobie tutaj przy pirsiku z prądem i z wodą. O tak. Cicha, spokój, woda przepiękna, czyściutka, do kąpania się, znakomita. E, Restauracja nie jest bardzo droga, nie jest może bardzo tania. Polecam tu przede wszystkim owoce morza, bo z mięsami to bywa tutaj różnie. E, Ale naprawdę atmosfera jest niesamowita. E, Magda znakomicie przyjmuje wszystkich gości, a Polaków w szczególności. E, I, i na pewno warto tutaj przypłynąć, żeby poczuć klimat takiej Chorwacji, która zatrzymała się już jakby w miejscu. To już nie jest bardzo mocno turystyczne miejsce. Tutaj dotrą tylko nieliczni i przeważnie tylko morzem. Dziś e, próbujemy wbić się jeszcze przed e, dopłynięciem do Dubrownika w Ston, e, czyli w miejsce, gdzie jest najdłuższy mur po murze chińskim w Europie. Przepłyniemy pod nowym mostem e, autostradowym i mam nadzieję, że zwiedzimy sobie szybciutko e, to też również magiczne miejsce. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam do rybarskiej kuci Niko na Plesiaciu w Zatoce Kobaś. E, Żeglujcie sobie bezpiecznie. Ach, zapomniałem. Sorry, wczoraj nie było Skipper T V, bo się internet uciął. Dzisiaj to zrobimy. Trzymajcie się, cześć.